Drugi odcineczek. Tu mi się telefon wyłączył, nie wiem czemu. Tu jest kukurydza siana na wiosnę. Tutaj to ładna jest kukurydza. Nawet można powiedzieć, że bardzo ładna. W końcu lato, w końcu ciepło. 1 lipca dzisiaj jest. Także cieplusieńko, cieplusieńko. Ambonka. Dobrze, niech strzelają do tych dzików, bo łąkę ryją, nie? Nie powiem, że jakoś jest mega tutaj mokro, bo nie jest, nawet się kurzy, o, widać. Ale trawa rośnie. No tu już ludzie też raczej już druga. Tutaj dopiero druga rośnie, nie? Trawa, bo tutaj ludzie pierwszą zebrali późno dosyć. Ale tu dopiero druga rośnie. A u mnie druga już zebrana jest, nie? Teraz będzie trzecia rosła. Nie wiem, na którą łąkę wylać. Czy na tą małą, czy na tą większą? Co? Nie mam pojęcia. Może jedziemy na tą większą, co? Wylejemy. O, tu już są moje łąki. Dzisiaj zebrane. Tu jest taki rów. Muszę uważać, bo ten mostek tu jest zarwany. Taka 30 to przez niego tam przejedzie, myślę. O, tu jest tak nawet dosyć, o, głęboko. Litwa się przekręciła, ale wróciła do siebie. O, tam sobie bocian chodzi. To co, zaczynamy? Gdzieś tutaj musimy wyjechać, bo na daleko ta beczka rzuca u mnie.
No dobra. A będzie git, co? Idziemy, zobaczymy. Ciapek daje radę. Ostatnio ciąłem nim łąkę. To 2 hektary chyba, czy więcej. Nie wiem, tam koło tego myślę, że było. Dobra, pompę siadamy tutaj na tak, o. I co, wylewkę, zobaczymy, czy wylewki nie zgubiliśmy. Nie no, wylewka jest w porządku, dobra. To co, chyba będziemy chyba działać, nie? Wylewka jest równo w miarę. Równo. Powietrze jest w kołach. Jest. No dobra, to co? Wchodzimy na ciągnik. Odbezpieczamy. Dobra, leci. No i ładnie rzuca, co? I wylewamy. Wyczółka daje radę. O! Ciągnik sam jedzie. Muszę uważać, żeby nie opryskało mnie. Ciapek nie skręca, on wspomaganiem, a teraz to mu lekko jest. Dla mnie bez znaczenia, gdzie on tam pojedzie. Naprawdę. O! Jak ładnie rzuca ciapek. Aż przez całą łąkę przejedzie. <laughs> Ciapek bez kierowcy. <laughs> Sam ciągnik robotę robi. Nawigację mam założoną. Ta nawigacja daje radę, nie? Ale może wsiądę, trochę jej pomogę. Troszkę skręcimy. Bardzo dobra pompa w tej beczce jest, nie? Wolne obroty, a tak daje czadu, że hej.
No troszkę. Troszkę podlejemy, nie? O, już chyba koniec. Już chyba koniec. Nie będę pompy przemęczał. Tak, już nic nie leci. No co, nie zamykamy tego zaworu, tam co ma wylecieć, to niech wyleci. Jedziemy. No, zobaczymy, czy jest woda w rowie. Ale wątpię w to, nie? Zaraz sprawdzimy. Chyba nie ma, o. Tu się nie chciało zgrabić, o, zostało. Pusto. Sucho. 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 Dobra, jedziemy do domciu. Czapka trzeba umyć, bo po tym ostatnim koszeniu trawy. Teraz szambo niemyty, brudny. Trzeba umyć czapeczkę. No i co? I do następnego. A ja wracam do domu. Pozdrawiam.